Witam serdecznie na moim kanale Natalia, Tarot i Astrologia. Chciałabym rozpocząć nowy cykl filmów związanych z moją pasją, jaką jest astrologia. Chciałabym dzielić się wiedzą na temat aktualnej sytuacji na niebie, na temat horoskopów urodzeniowych i tak dzisiaj tematem dzisiejszego wystąpienia jest jutrzejsza pełnia Księżyca w znaku Bliźniąt, która odbędzie się o godzinie dziesiątej trzydzieści dwie. Jest to tak zwana pełnia Bobrzego Księżyca, ponieważ bobry w tym czasie budują zapory na rzekach. Inaczej można nazwać również tą pełnię szronowa pełnia. To dwunasta pełnia w tym roku. Pełnia wypada w poniedziałek, czyli dzień, który przypada we władztwie Księżyca. Więc wszystko, co ma związek z kobiecymi energiami, takimi jak płodność, dom, rodzina, macierzyństwo, sny, piękno, uzdrawianie, ma swoje zastosowanie w rytuałach związanych właśnie z tą pełnią, ale nie tylko, ponieważ władcą znaku Bliźniąt jest Merkury. Także Merkury odpowiada w horoskopie urodzeniowym, między innymi pozycja Merkurego, jaka się znajduje w horoskopie urodzeniowym, opowiada nam o inteligencji właściciela horoskopu, o jego nauce, o jego krótkich podróżach, ponieważ jest to trzeci dom horoskopu w astrologii, który odpowiada również za relacje, więc za egzaminy między innymi też. Dlatego rytuały, jakie można wykonać tego dnia, to są też rytuały związane właśnie ze zdaniem pomyślnego egzaminu, z nawiązaniem pozytywnych relacji, z rozbudową relacji międzyludzkich, relacji rodzinnych, relacji z partnerem, relacji z dziećmi. Także warto tego dnia wykonać pewne rytuały. Podpowiem Wam, jakie można wykonać rytuały tego dnia, żeby pomóc sobie. I rytuały, które Wam przygotowałam na ten dzień, to podzieliłam je na dwie części.
Pierwszy rytuał związany jest z tym, żeby pozbyć się czegoś w naszym życiu. Możecie tego dnia też zrobić porządki, wyrzucić jakieś rzeczy, które Wam nie służą już od lat tak naprawdę, a tylko stoją, kurzą się, są to ubrania, są to może jakieś stare zdjęcia, które w ogóle jakby Wam w chwili obecnej nawet nie chcecie o tych osobach pamiętać. Warto też je wyrzucić. Warto je schować może nawet, jeżeli nie wyrzucić, ale <laughs> oczyszczajmy się. Pierwsza rzecz to jest przygotujcie sobie kartkę, na której napiszecie intencje, w intencji pozbycia się pewnych rzeczy, pewnych nastrojów, pewnych jakichś negatywnych energii, negatywnych wydarzeń, negatywnych emocji, które nie są Wam potrzebne na co dzień, które nie są Wam potrzebne w życiu. Również jeżeli macie jakieś schorzenia, wypadają Wam włosy, łamią się paznokcie, to też można to wypisać na tej kartce. Po czym, jeżeli już będziecie mieli cały ten spis, to tą kartkę trzeba porwać albo, na, albo, albo wypisywać te intencje na każdej oddzielnej, mniejszej karteczce, po czym w zlewie, najlepiej metalowym, albo na, w jakimś bezpiecznym miejscu spalić te intencje, spalić to, co, co chcielibyście wyrzucić ze swojego życia i y, popiół spuścić z wodą. To żywioł wody, który to wszystko pochłonie, zabierze ze sobą. Taki rytuał na pozbycie się, bo to pełnia jest silna, więc po, po, pozwoli te wszystkie żywioły pomogą Państwu w realizacji tego, czego chcielibyście się pozbyć. Natomiast jeżeli chcecie, żeby coś też się wydarzyło w Waszym życiu, żeby coś rozkwitło właśnie, dom, rodzina, chcielibyście lub chciałybyście powiększyć rodzinę, zajść w ciążę, pomnożyć swój majątek, wówczas również możecie na przykład stworzyć dla siebie takie drzewo intencji, na którym może to być nawet gałąź, która jest znaleziona w lesie. Można takie drzewo, taką gałąź sobie przyczepić, obkleić swoimi intencjami, kolorowymi karteczkami, tymi marzeniami, które chcielibyście, żeby się spełniły. I wówczas obklejone drzewo jest. I te intencje również, które już zostaną przyklejone na drzewie, oddane wszechświatu, za parę miesięcy zobaczycie, że zaczynają się spełniać, że wszechświat zacznie Wam pomagać w tym, żeby one się spełniały.
Dobrze jest również w tym czasie zapalać świece. Ja tu mam kilka świecy tylko tak dla pokazania. Świeca czerwona, na przykład jeżeli ktoś chciałby zadbać o rozkwit uczuć, o rozkwit namiętności, erotyki w związku, ale również w ogóle ożywić coś. Jeżeli ktoś chce być silny, warto na takiej świecy napisać jestem silny i zapalić ją w pełni. Czerwona świeca dodaje wigoru, dodaje siły, odwagi, yy, wzmacnia wszelkie nasze intencje. Na przykład jeżeli ktoś chce wyzdrowieć, yy, jeżeli ktoś yy, chce zajść w ciążę, jeżeli ktoś chce pomnożyć majątek, wówczas płodne tematy, yy, kolor zielony, kolor yy, ze zdrowiem związany, yy, kolor pomarańczowy świecy, który też intelekt wzmaga, kolor żółty, kolor złoty, który w ogóle ma siłę spełniania marzeń i tych takich wysokolotnych bogactwa, realizacji, samorealizacji szczęścia. Kolor świecy różowy, który mówi o miłości, o takiej miłości nawet uniwersalnej. Dlatego też a propos właśnie jutrzejszej pełni, to warto to zrobić. Rytuał możecie wykonać nawet wieczorem o godzinie dwudziestej pierwszej. Mimo że pełnia już się odbywa o dziesiątej trzydzieści dwie, z tego co tu widzę, ale ona trwa, więc jakby wykonanie rytuału wieczornego, no wiadomo, że może jesteście w pracy, nie macie takich możliwości, żeby w ciągu dnia to, to wykonać, ale księżyc, tak jak odpowiada to poniedziałkowi, jutro jest poniedziałek, więc rytuały wykonywane wieczorową porą jak najbardziej są wskazane. Chciałabym Wam również pokazać, że wspieram się książkami w swoich wypowiedziach, książką Mandalą Życia Prinke, Rafała Prinke, Leszka Weresa. Również wspieram się książką Rytuały na każdą okazję Beaty Matuszewskiej. Moja wiedza poparta jest również właśnie edukacją, ale nie tylko, ponieważ od dzieciństwa właściwie wszystkie Świat niewidzialny był mi bliski i odczuwałam tę energię. Także zapraszam serdecznie wszystkich do subskrybowania mojego kanału, ponieważ moja wiedza, chciałabym ją upowszechniać. Chcę się dzielić z Wami. Będę opowiadała o astrologii. Będę dawała codzienne rady na każdy dzień, być może, zobaczymy, albo na tydzień. Jeszcze to przemyślę, ale również chciałabym podzielić się z Wami wiedzą dotyczącą horoskopów urodzeniowych. Dla tych osób, które nie wiedzą, czym jest horoskop urodzeniowy, chciałabym powiedzieć, że horoskop urodzeniowy jest częścią astrologii, która zawiera w sobie właśnie każdego człowieka osobno i to właśnie indywidualne podejście do każdego człowieka, ponieważ nie ma dwóch identycznych osób, podobnie jak nie ma dwóch identycznych horoskopów. Różnice polegają na tym, że horoskop urodzeniowy jest jakby zdjęciem nieba, które zrobione zostało w momencie urodzenia danego człowieka. I wówczas właśnie polega to na tym, że obliczamy odległości, w jakich dane obiekty na niebie się znajdowały, pod jakim kątem znajdowały się od siebie, w jakich właśnie żywiołach. No i, i właśnie na tym to polega, jak, gdzie ktoś ma ascendent, Słońce, Księżyc, wszystkie inne planety, ponieważ koło astrologiczne, tak jak tutaj właśnie pokazywałam Wam książkę Mandale Życia, to jest koło astrologiczne zawierające dwanaście znaków zodiaku. Koło ma trzysta sześćdziesiąt stopni, podzielone jest na dwanaście znaków zodiaku, dlatego każdy zodiak ma trzydzieści stopni i wystarczy, że ktoś się urodzi o minutę później i już to zmienia jakby układ tego horoskopu. O minutę, o dwie, o pięć, o godzinę pozycje planet się zmieniają, pozycje gwiazd, pozycje Słońca, Księżyca, dlatego y, takie ogólne informacje dotyczące takich y, miesięcznych horoskopów, ogólnych dla wszystkich znaków zodiaku, to nie zawsze warto je tak naprawdę y, czytać i, i słuchać ich, ponieważ y, właśnie na tym to polega, żeby każdy wiedział, gdzie posiada planetę, W jakim znaku zodiaku, bo to, że ty jesteś baranem, masz słońce w baranie, ale na przykład masz księżyc w raku i już jesteś sprzeczny sam ze sobą. Twoje ja i twoje emocje i, i niekoniecznie wtedy na przykład możesz czytać wszystko, co jest związane z baranem, ponieważ emocje twoje są w znaku raka. Władcą raka jest księżyc. Dlatego y, tym właśnie akcentem zakończę dzisiejsze nasze spotkanie i zapraszam Was naprawdę gorąco i serdecznie do subskrybowania mojego kanału, bo będę się dzieliła z Wami swoją pasją, swoją wiedzą, którą noszę głęboko w sercu, a chciałabym Wam pomagać. Pozdrawiam Wam serdecznie, dziękuję za subskrypcję i do usłyszenia.